Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. I dzisiaj znowu jesteśmy w naszym życiu w Minecrafcie, jak widzicie. I słuchajcie, ostatnio Bella się na mnie zdenerwowała, że odbudowałem jej ten domek, ale jest cały z kartonu. I dzisiaj postanowiłem, że wręczę jej, słuchajcie, takiego epickiego, malutkiego zwierzaczka. I dowiecie się później, jaki to będzie zwierzak, ale on będzie naprawdę mega słodki i bardzo fajny. Także mam nadzieję, że wam się taki filmik spodoba. Ale Bella też, słuchajcie, nie dostanie go tak po prostu, tylko będzie musiała wykonać jakieś zadania. Także oglądajcie filmik do końca, jeżeli chcecie zobaczyć, czy Belli się uda. No i jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to będzie za mob. A jeżeli filmik wam się spodobał i chcielibyście więcej i częściej takich filmy, zostawcie jeszcze łapeczkę do góry. Jak będzie 20 tysięcy łap do góry, to jutro kolejny odcineczek z życia w Minecrafcie się pojawi. Subskrybujcie też mój kanał, bo macie szansę wygrać paczkę z VitoShopu. No i też dużo ludzi jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, także róbcie to koniecznie i wpadajcie na vitoshop.pl. A ja, słuchajcie, jadę do Belli, zobaczę, co ona tam robi, słuchajcie, w tym swoim domku. Może się urządza jakoś tam, bo na razie chyba będzie musiała mieszkać w tym domku z kartonu, bo nie mamy innych surowców. Okej, jest tutaj, o nie, jest na zewnątrz. Cześć Bella, siemanko. Cześć.
Siemanko.
Co tu robisz ciekawego?
Co? No robię sobie drogę.
A skąd masz te cegły takie fajne?
Ukradłam.
Skąd?
No tam, stamtąd.
A mam cię ten? Powiedzieć to policjantowi, że ukradłaś?
A ja mam cię ten powiedzieć?
<laughs> Mam cię wydać?
Ty? <laughs> Cicho.
<laughs> No, jak ci się mieszka w tym domku z kartonu?
Źle.
Źle?
Tak.
Czemu?
Nie chcę go.
<laughs> No co, dobra, słuchaj Bella, będę miał dzisiaj dla ciebie mega fajny prezent ogólnie.
Masz mi zbudować tamten. Uhu, w końcu.
Ale nie dostaniesz go tak po prostu, tylko będziesz musiała wykonać dwa zadania i wtedy dostaniesz dwie podpowiedzi, zobaczymy, czy no, zgadniesz, co to będzie za prezent. Ale mogę ci powiedzieć, że będzie to takie małe zwierzątko.
Co?
A ty lubisz zwierzątka.
No lubię, ale moje pytanie, bo ty mi to dajesz na przeprosiny.
To co, wykonasz te dwa zadania? Nie są trudne. Tak. Nie, tak po prostu, bo jestem miły dla ciebie.
Tak.
<laughs> Od zawsze.
<laughs> Od kiedy? Człowieku, ja nie powinnam jeszcze zadań wykonywać za to, że ty chcesz mnie przeprosić.
Dobra, ale zanim te zadania, to później jeszcze pomogę ci, jak już będzie to zwierzątko, pomogę ci wykończyć ten twój epicki domek z kartonu.
No dobra, okej.
Dobra? Okej, dobra, to chodź, idziemy na pierwsze zadanie i tu dostaniesz pierwszą podpowiedź, więc no może już ci się uda po pierwszej zgadnąć, ale wolałbym, żebyś nie zgadywała, tylko żebyś po prostu później zrobiła drugie zadanie.
<laughs>
Chodź, tutaj musimy wejść przez mur. No.
No ale jak będę wiedziała, to już zgaduję.
Nie, nie, nie możesz. Dobra, tutaj mamy parkour dla ciebie zrobiony.
No jak? Nie, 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 nie.
Epicki i mogę ci pomóc go przejść w sumie, w sensie pomóc, ja też go przejdę po prostu, żeby ci udowodnić, że da się go przejść.
<laughs> A po co?
Dobra, i dawaj, idziemy.
A dobra. Aha, bo ty myślisz, że ja będę gadała, że się nie da.
No na pewno tak będzie.
<laughs>
Ale jest dosyć łatwy, tutaj zrobiłem.
Ej, zepchałeś mnie!
Co ty robisz?
Chciałam cię wyprzedzić.
<laughs> Jest dosyć łatwy, więc powinno ci pójść szybko i prosto, bo nie zrobiłem trudnego parkurka dla ciebie, także dawaj.
Czekaj. Jest trudny, jest.
No nie jest właśnie.
N, N, N.
Uwaga, Bella parkurowiec, patrzcie na to.
A tu się trzeba rozpędzić.
Zaraz padnie. <laughs>
Widzisz, nie doskakuję.
<laughs> No jak ja to skoczyłem jakoś. Na raz musisz to zrobić.
Nie, nie, ja nie robię na raz, człowieku.
Dawaj, na raz musisz to zrobić.
Nie cierpię rzeczy na raz.
<laughs> Ale tutaj, stąd i od razu tam.
Aj. Aj.
No.
A, no dobra.
Najlepiej stąd i od razu tam przeskoczyć.
<laughs> Dobra.
Ty nie zrobisz tego nigdy w życiu. Ja cię kręcę.
No. <laughs> Ja zaraz żyćko swoje stracę.
Przecież to jest tak łatwy parkour. Dobra, ułatwię ci jeszcze, dodam jeszcze jeden blok.
Człowieku, bo to jest daleko.
Oh my god.
A? Teraz to innych nie zrobię.
Zrobić parkura i jeszcze ona tego nie przejdzie nigdy. Dobra, teraz...
Ja ci dam niżej.
O ja spadłem ja teraz. <laughs> Bo się zagapiłem na ciebie.
<laughs> Taka piękna jestem?
Dobra. No na pewno.
No!
Słuchajcie, 3 dni później Belli udało się przejść ten parkour. Ale udało się.
Jakie 3 dni?
Dawaj teraz do jacuzzi musisz skoczyć. No i pięknie.
Auć.
Dobra, i mi też się udało.
<laughs>
I pierwszą podpowiedzią jest to.
Mhm. Jest to.
Nie wiem, czy to coś ci to mówi?
No raczej.
No ale dobra, nie zgaduj jeszcze, <laughs> bo to nie jest koniec.
Ale ja już wiem.
Nie, idziemy teraz drugi challenge. Drugi challenge to wyścigi na jetski. I tutaj są na mapie, płyniemy i są takie, widzisz, limonkowe bramki, przez które trzeba przepłynąć.
Okej, dobra. Aha.
I płyniemy tam dookoła i wracamy, tutaj jest później meta, okej?
Czekaj, to F5 trzeba, bo ja nie znam trasy.
Dobra, ale poczekaj, wystartujemy razem. 3, 2, 1, go!
No.
No i musisz wygrać ze mną wyścig.
N, N, A, N. Dobra, nieważne.
<laughs> Ominąłaś bramkę, widziałem!
Ej, czekaj, bo ja caps locka klikam, a nie A. Ała, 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 ała.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie teraz?
<laughs>
A tam. Czekaj, bo moje palce inaczej się ułożyły na klawiaturze. Ups, ups.
Chyba jeszcze jeden wyścig będziemy musieli zrobić, bo Bella chyba nie da rady, słuchajcie.
Ups, ups. Ale ładnie tu jest.
Płyniemy tutaj. Dobra, to najpierw będzie pokazowy, po prostu, wiesz, pokazowa ścieżka.
Właśnie, bo to jest nasza mapa, to jest nie fair. Ty, pokazowy.
Dobra, i tu, i dopływamy tu, i tu jest meta później, nie? Pyk, i tu jest meta.
A, i tu jest meta.
I hurra, wygrałem.
Juhu!
Dobra, i teraz jeszcze raz, ale teraz już wyścig na serio.
Okej, dobra. No serio, serio.
3, 2, 1, go!
Czekaj, schowam gunpowder.
Dobra, dam mi trochę forów, słuchajcie.
To ja ci dam fory, ty.
<laughs> Bo ona jest słabiutka, więc musimy jej troszeczkę
<laughs> Tu, tu. Czekaj, bo nie wiem, czy speeda ja klikam. A ty klikasz?
Klikasz, klikasz, no. Ja płynę za tobą.
Nie, nie klikałam jeszcze. Idź, a kysz!
Nie, speeda nie musisz klikać.
No właśnie, nie musisz klikać. Patrz, jaki zakrętas.
Bramkę ominąłem niechcący! O nie, nie, chyba nie dam rady.
A! N, N, N. Dawaj, Belka, nie zepsuj teraz! Zmieść się tu!
Nie, nie.
Zmieść się!
Belka, zepsuj coś.
A?
Jest! Juhu!
Ja, wygrała.
Wygrałam!
Dobra.
Teraz jak znam trasę, to jest lepiej.
No właśnie, dobra, okej.
I jaka kolejna moja podpowiedź?
To był wyścig, słuchajcie, udało się Belli wygrać ten wyścig. I teraz druga wskazówka, to jest to.
No. Wiedziałam, że to...
Dobra, i zgaduj, co to może być za zwierz.
Kryperek.
Kto?
Kryperek.
No to zobaczmy, czy to będzie creeperek, słuchajcie. Uwaga! 3, czekaj, tutaj go postawię.
Pokaż.
3, 2, 1.
Ale malusi!
Patrz, jaki słodki! To jest Baby Creeper, a nazywa się Creepek.
Ale fajny! Baby creeper. A creepek? Ale fajnie.
Creepek się nazywa. Tylko żeby on był twój, to musisz dać mu to.
No. Co?
Ogólnie, czyli gunpowder. Musisz kliknąć na niego.
A, no to miałam. A, okej.
Kliknij na niego sobie. No i teraz musisz mu to dać i żeby za tobą chodził.
Cześć. Ej!
Co ty zrobiłaś? Podniosłaś go! Ale tu, co ty z nim zrobiłaś? Jak ty to zrobiłaś? Odstaw go na ziemię.
Ale on w moich oczach nie żyje.
Dawaj, odstaw. Co ty zrobiłaś z creeperkiem małym? Bella, wybuch! Czy co? Dobra, jest.
O, żyje. <laughs>
Dawaj, no co ty zrobiłaś? Kliknij na niego i daj, żeby cię followował.
To wiem, już udałam. <laughs> Cześć.
Czemu ty to wyrzuciłaś?
Nie, bo miałam za dużo. Chodź.
Chodzi za tobą? Idź, zobaczymy, czy chodzi za tobą.
Idzie, idzie. Chodź.
Dobra, to jest twój nowy zwierzak, Creepek. Baby Creeper, albo Baby Creeper, nie wiem, możesz go nazwać w ogóle jak chcesz, ale z tego co ja wiem, to się nazywa Creepek, słuchajcie.
Krypek.
Także to jest nowy zwierzak Belli, dajcie znać, czy wam się podoba, słuchajcie, i co o nim myślicie, i czy chcecie, żeby był tutaj już z nami na zawsze ogólnie.
Krypek jest fajny. Ale fajnie. Chodź, Krypek.
Dobra, chodź Bella, idziemy wykończyć ten twój domek, ci pomogę chociaż troszeczkę.
Ugryź mi to.
Zrobimy jakieś miejsce dla Creepka, żeby tam mógł, wiesz co, sobie mieszkać razem z tobą.
Aha. No.
Także idziemy.
A to już koniec prezentów?
Tak, to był jeden. Gdzie ten twój zwierz?
A ja bym chciała więcej prezentów.
Zgubiłaś zwierzaka.
No to co ja? On przyjdzie.
Gdzie on jest?
Jak zgłodnieje, to przyjdzie.
Tutaj, popatrz, on nie umie chodzić, musisz go pilnować, bo on jest malutki.
Chodź, wariacie.
I on nie ogarnia trochę.
No patrz, tu się idzie. Krypek.
Popatrz, nie, wróć się wrócić, bo on nie przejdzie tutaj.
Krypek, bo znowu cię załatwię. <laughs> Krypek.
Dawaj. Musisz go tak nakierować. O, dobra, i teraz musisz przejść tutaj.
O, idziemy po prostej, Krypek.
Go uważaj, bo on cały czas jakby chce wybuchnąć. Bella, on nie umie przejść, musisz mu pomóc.
Bo on się boi tego świata.
<laughs> Nie, trzeba go tu wepchnąć, poczekaj.
Chodź tu. Chodź tu.
O, dobra, teraz przejdzie chyba.
Dawaj. No.
Dobra, idzie, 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 pomogłem mu trochę.
Idzie, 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 idzie.
Widzicie, on jest taki malutki, on nie ogarnia, słuchajcie, ten creepek.
N, N, N.
Ale później może urośnie do dużego creepera i zobaczymy.
Cześć. Tu jest twój dom. Wiesz, niestety w kartonie na razie mieszkamy.
On nie umie tu wejść. <laughs> Się boi, nie umie tu wejść.
Jest okropny ten dom.
Czekaj, tutaj przez te drzwi może wejdzie. O.
Nie, ja nie zamknęłam.
Czekaj, musimy go wprowadzić tu i go oprowadzić po domku.
Chodź, Krypek.
O, dobra, jest, udało się.
No.
Masz, creepka. Haha.
Okej. No nie zamknę.
Ale epicko, dobra. Okej, musimy mu zrobić jakieś, Bella, legowisko tutaj. Ja mam różową wełnę dla ciebie, więc możemy mu zrobić tutaj coś takiego.
Aha. Ale on powinien mieć niebieską, Vito.
Czemu niebieską?
Bo to chłopczyk.
A skąd wiesz?
No, Krypek.
Ale tego jeszcze nie wiadomo. W sumie.
No a jakby była dziewczynka, to by była krypka.
Czekaj, bo to <laughs> creepka. Nie wiem, gdzie mu zrobić to legowisko. Gdzie mu chcesz je zrobić?
Może być tutaj. Tutaj.
Gdzie?
Tu.
Tutaj?
I czemu ja nie mam szyb?
To czekaj, zrobimy mu...
Potrzebne mi są szyby.
A no faktycznie, tu nie masz szyb, ale ja mam przy sobie, to ci pomogę, o.
To dawaj. Okej. No i tutaj, żeby on sobie był pod tym oknem, a tu wszystkie inne rzeczy.
Dobra. Dobra, to tu będzie pod tym oknem on ogólnie. Okej, dobra.
No.
To Creepek to jest twoje nowe miejsce. A tu, Bella, no musisz sobie to powykańczać jakoś.
Tu jest.
Ja mam trochę tutaj...
Aha.
Mam trochę wełny, mam trochę schodków, więc ci mogę dać te...
A ja schodki też miałam.
Aha, okej. I mam trochę kartonów, jakbyś chciała jeszcze na przykład tu sobie postawić kartony, to śmiało mogę ci postawić je i pomóc ci tak w ten sposób.
No pewnie. Bo ja ich mam mało, wiesz?
<laughs>
Bardzo to śmieszne. Nie chcę ich tutaj, po co mi one?
Dlaczego? Dlaczego nie chcesz?
A zabieraj mi je stąd.
Zabrać?
Zabrać.
No dobra, zabieram. To ja sobie coś zbuduję z tych kartonów.
Zabrać. Sobie zbuduj.
Albo zbudujmy mu na zewnątrz taki domek jeszcze. Poczekaj, zrobimy, wiem jak zrobimy.
O, jak psa, jak budę dla psa. A co ty robisz?
Jak budę, tylko że on będzie miał wejście od środka, o.
O, zrób takie przejście szklane najlepiej u góry.
Tak? No to dobra, zaraz zrobimy szklane u góry. Okej, ale ściemnia się, więc musimy się przespać, słuchajcie, chwilę, bo...
A ja robię...
O nie, on tu zaraz wyjdzie tędy, poczekaj, o, muszę zamknąć, bo on zaraz ucieknie, dobra.
No to co psujesz?
Okej, więc tutaj, słuchajcie, zrobimy taki a la garaż trochę to będzie wyglądało, ale wydaje mi się, że będzie całkiem spoko i Bella chciała, żeby zrobić dach szklany?
Tak.
To ja nie wiem, czy się uda tak zrobić, ale dobra, spróbujmy.
Będzie jaśniej. Musi ci się udać.
Dobra, zrobimy.
Ale ja nie mam gdzie spać.
Ja mam trochę szkła, więc spoko. Tylko te drzwi będziemy musieli przestawić. Drzwi zrobimy tutaj, no, z przodu, czy on wejście będzie miał od twojej strony, czy robimy mu tutaj drzwi?
A mogą być tu. Jak coś, to ja sobie i tak muszę jakoś przemienić ten dom.
Dlaczego? Przecież jest ładny.
Bo tu się żyć nie da.
No jak się nie da? Normalnie da się żyć tutaj.
Ja nie mam gdzie spać.
Nie mam łopaty, pomogłabyś mi ten piach przekopać tu, tą ziemię.
Ja nie mam gdzie spać, Vito.
Ciesz się, że ci pomagam w ogóle.
Ty, no powinieneś, to jest twój obowiązek.
Jaki mój obowiązek? To ty nie masz domu, ja mam.
<laughs> Ale właśnie mi go zniszczyłeś.
Ja? No coś ty.
Tak, a ja?
No ja, na pewno nie ja.
Cwaniaku. Patrz, co ja robię.
Dobra, okej, teraz tak, mam tutaj szkło, więc wstawimy. Pyk, okej, dobra. I to może być jego miejsce tutaj w sumie. Będzie miał spoko miejsce. Creepek tutaj, dobra.
Brzydkie, brzydkie.
Czekaj, to usuniemy.
Muszę coś innego. O!
I zrobimy tak i tu wstawimy drzwi.
Mam.
Możemy wstawić, żeby miał osobne przejście, o. I to będzie miał swój pokoik.
Zresztą on i tak będzie za mną chodził.
No wiem właśnie, ale tu będzie miał swój pokoik, zobaczcie, Creepek. Bardzo fajny będzie ten pokoik.
Okej.
Dobra, ja idę zobaczyć, jak to z zewnątrz wygląda. No to wygląda, jakby tutaj był garaż ogólnie, więc wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło. Słuchajcie, taka dobudówka tutaj. Ty masz bardzo duży dom w ogóle, bardzo dużo terenu tu masz.
Dobra, mamy to.
Ja nie wiem, kto ci zezwolił tutaj na budowę takiego wielkiego domu.
Ja potrzebuję jeszcze drugie piętro.
Co?
Bo nie mam gdzie spać.
To ja już mam mało kartonów, to już nie dam rady ci zbudować.
Gdzie mam spać? Ja nie chcę żadnego kartonu. Ja tam będę miała z kobla.
<laughs> A z czego? Z kobla? O jacie.
Tak, kobla. Ale nie, bo to się wszystko zawali.
Ale musisz dbać o tego nowego zwierzaka, musisz go karmić. Czemu, dlaczego go nie nakarmiłaś jeszcze?
Bo nie mam czym.
No jak to nie masz czym?
On się żywi gunpowderem.
A, gunpowderem.
Ale trawę też chętnie zje.
Masz gunpowder, jedz! Nie chcę.
Dałaś mu?
No.
Czekaj, bo ja szukam jakiś...
Już.
O, mam nasionko dla niego.
Zjadł.
To mogę ci dać.
Ja bym chciała jakiś dywanik, bo tutaj tak jest.
Musisz o niego dbać, bo on urośnie, później będzie dużym creeperem tutaj fajnym.
Idzie zje.
No nie wiem, mam nadzieję, że mnie nie zje, no.
<laughs> Spoko, spoko.
<laughs> A musisz się z nim też bawić i tak dalej, no wiesz co, nie możesz tak go zostawiać tutaj.
A ładnie już mam?
No już jest spoko, tylko światła brakuje tutaj.
No właśnie.
Nie, ale ja nie mam węgla ogólnie.
Czyli gdzie muszę iść? No właśnie.
To ci nie pomogę za bardzo.
Jest problem.
<laughs> Czekaj, może gdzieś znajdę tutaj zaraz węgiel.
Skrzynkę jeszcze mogłabym zrobić. Ej, a czemu? Skąd ja mam nasiona?
Mi się wydaje, że... No przecież jemu dałem do jedzenia.
On wyrzuca? A, ty mu dałeś. No to nie zjadł. Powiedział, że nie je od ciebie.
No jak nie zjadł? <laughs> No to ty mu musisz coś dać.
Nie, nie lubi ciebie.
To ja nie wiem, czym on się żywi.
No to ja mu dam.
O, tu mamy torczy trochę, to zabiorę stąd i w sumie ci przyniosę.
Ode mnie na pewno zje.
No to dawaj mu.
<clears throat> No dobra, no to to wymienię.
Musisz go karmić, bo on wiesz co, musi urosnąć i tak dalej, więc... To nie jest tak łatwo, musisz się nim zajmować, bo on jest biedny, malutki jeszcze.
Tu będzie skrzyneczka. No to jeszcze mi dajesz do zajmowania się.
Taki. <laughs> Ale jeżeli chcielibyście, żebyśmy zrobili jeszcze jakieś inne małe zwierzaczki takie tutaj w Minecrafcie, to napiszcie w komentarzu, jakie zwierzaczki mamy zrobić, a wtedy ja zaopiekuję się drugim zwierzaczkiem.
Jak ja bym nie miała co robić w ogóle. Tak!
Także piszcie, jakiego zwierzaczka ja bym miał mieć, czy może baby zombiaka, a może baby endermana, no nie wiem. Piszcie, wymyślajcie, słuchajcie, na pewno takie coś tutaj dodamy, byłoby fajnie. Dobra, damy światło tutaj Belli, o, elegancko już masz, widzisz?
O, dzięki.
Jaki ładny domek ci zbudowałem? Powinnaś być wdzięczna mi do końca życia za to.
Tak, ty mi zbudowali. Ej, a masz kobla przy sobie?
<laughs> Chyba nie. Nie mam.
Daj mi, daj mi.
Ale nie mam. No bo nie mam, mam tylko...
Czemu?
Mam, o, takie coś mam. Kartony.
Kartony.
<laughs> Kartony ci mogę dać.
Czy ty możesz mieć coś innego niż kartony?
No nie mam właśnie, ja nie wiem, skąd tych kartonów tyle wyprodukowali. Nie wiem, skąd to się wzięło. Dobra, słuchajcie, ja mam nadzieję, że taki filmik dzisiaj wam się spodobał. Tak wygląda Belli domek wykończony. Ma tutaj baby creeperka, który mam nadzieję, że urośnie niedługo, ale mam nadzieję, że będzie dobrym creeperem i tutaj nigdzie nie wybuchnie. A wy w komentarzu piszcie, jakie kolejne zwierzaczki mielibyśmy tutaj dodać. Ja dzisiaj się z wami żegnam. Zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.